Siemanko, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Azji. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać szybkie rozpakowanie przesyłki, która przyszła do mnie z Fasttechu. A więc przejdźmy od razu do rozpakowania. Ok, ja już sobie paczuszkę przygotowałem i już jest odpakowana, więc zaczynamy po kolei. Ok, to są nożyce do cięcia drutu. Wszystkie ceny będą poniżej w opisie. One były tanie, nie wiem, kosztowały około 2 dolary, 2,50, coś takiego, nie jestem do końca pewny. Ok, to odkładamy je. I tutaj drugie takie same dla kolegi. Co tutaj mamy? Nie wiem, co to jest. A, już wiem, co to jest. Dobra. To są magnesy do Nemesisa. Do rurki mechanicznego moda Nemesis. 10 sztuk. Też za jakieś grosze, już nie pamiętam. Wszystko będzie podane w opisie tego filmu. O, super. Przepraszam za cięcie. Czerwone szkiełko Pyrex do Lemo dwójki. Bardzo chciałem mieć czerwone, więc sobie zamówiłem. I fakturka. Ok. I jeszcze jedna rzecz. Mój nowy atomizer. Widzę, że z częściami. Z pozytywnym pinem do skłonkowania tak zwanego. Oczywiście silka. I sam atomizer, który poleciał Velosity. Ale o tym atomizerze więcej w następnym filmie. Także dzięki za oglądanie. To była paczuszka z Fasttech. Już nic w niej nie ma. Zapraszam do oglądania mojego kanału, do subskrybowania i lajkowania tego filmiku. Dobra, dzięki serdecznie za oglądanie. Cześć.